Witamy Was bardzo serdecznie na piątych urodzinach Vulcan Training and Consultancy. To zaszczyt, że możemy być tutaj razem z Wami!
W tym wyjątkowym dla nas dniu spotykamy się, aby celebrować to, co osiągnęliśmy na przestrzeni ostatnich 5 lat.
Od 2018 roku podnosimy kompetencje i świadomość pracowników branży oil, gas oraz wind energy. Każdego dnia dbamy, aby każdy, kto przekroczy próg naszego centrum, mógł bezpiecznie pracować oraz przede wszystkim bezpiecznie wrócić do domu.
5 lat temu zaczynaliśmy od 2 szkoleń i 5 pracowników. Dziś tworzymy ponad 50-osobowy zespół specjalistek i specjalistów oraz posiadamy najszerszą ofertę szkoleniową w Polsce.
Jesteśmy tutaj dla Was i zawsze to powtarzam, że Vulcan Training jest przede wszystkim dla firm, z którymi współpracujemy. Zbudowany kapitał ludzki musi pracować bezpiecznie, tak by OZE pozostało zieloną energią. Chciałbym podziękować wszystkim firmom za ich wysoką kulturę bezpieczeństwa, którą razem wspólnie tworzymy i za którą razem wspólnie jesteśmy odpowiedzialni.
Stanowimy realną wartość dodaną dla całej branży energetyki odnawialnej, przede wszystkim energetyki wiatrowej, ale także dla przemysłu wydobywczego ropy i gazu w łańcuchu dostaw.
Jednak w 5 lat 70 szkoleń, wiele różnych akredytacji to tytaniczna praca całej kadry, całego zespołu.
To jest naprawdę mocne tworzenie Szczecina, marka silna, tego nam trzeba. Wulkan, Szczecin, Szczecin, Wulkan.
Nowy rozdział historii Vulcan Training and Consultancy.
3, 2, 1.
Pasja tych ludzi powoduje, że człowiek wstaje z kolan i idzie do przodu. Jak chcesz być lwem, musisz trenować lwami. Walczymy o transformację Polski, walczymy też o region zachodniopomorski, o Szczecin, bo takie miejsca jak to, jak Vulcan Training są marką rozpoznawalną już na całym świecie, jeżeli chodzi o offshore wind.
Vulcan Training and Consultancy to jest jedna z pereł w naszej koronie. Jest to świetna inspiracja, świetny znak dla wszystkich innych, którzy się wami inspirują. Widzą, jak świetnie rośniecie, w jakim fajnym, swobodnym stylu to robicie i tego wam życzę w dalszym ciągu na kolejne 5, 10, 15, 20, 50 lat.
5 years of Vulcan Training and Consultancy. Thank you for your trust. We grow together.